Lipiec tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Polska wciąż się rodzi, a jej granice na wschodzie nie są jeszcze ustalone. Tam, gdzie dziś leży Ukraina, wówczas trwał zacięty bój o Galicję Wschodnią. Jedno z dramatyczniejszych starć tych zmagań rozegrało się w niewielkim miasteczku Jazłowiec. Trzy dni walk, od jedenastego do trzynastego lipca, przyniosły polskie zwycięstwo i na zawsze zapisały się w tradycji kawalerii. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej mapa Europy zmieniała się jak w kalejdoskopie. Na gruzach dawnych imperiów powstawały nowe państwa. Polska po stu dwudziestu trzech latach niewoli walczyła o swoje granice. Na wschodzie ścierała się z zachodnio-ukraińską Republiką Ludową, która rościła sobie prawa do Galicji Wschodniej z miastami takimi jak Lwów, Tarnopol czy Stanisławów. Jazłowiec, choć niewielki, miał znaczenie strategiczne. Leżał w pobliżu rzeki Strypy, a kontrola nad nim otwierała drogę na południowy wschód. Po stronie ukraińskiej działały oddziały Armii Halickiej, dowodzone przez generała Oleksandra Chrekowa. Była to armia dobrze zorganizowana, złożona głównie z ochotników i weteranów z monarchii austro-węgierskiej. Naprzeciw nim stanęły wojska polskie, w tym czternasty Pułk Ułanów, dowodzony przez majora Konstantego Plisowskiego. Jednostka młoda, ale pełna determinacji i wojennego doświadczenia, które żołnierze zdobywali jeszcze podczas wojny światowej. To właśnie ułani Plisowskiego mieli odegrać kluczową rolę w nadchodzących wydarzeniach. jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Polacy przeprawili się przez rzekę Strypę i wkroczyli do Jazłowca. Początkowo nie napotkali dużego oporu. Ukraińskie oddziały wycofały się, zostawiając w mieście tylko niewielkie siły osłonowe. Polacy zajęli miasteczko i przygotowywali się na kontratak. Dla wielu wydawało się, że bitwa zakończy się szybko, ale to był dopiero początek. Następnego dnia Ukraińcy ruszyli do kontruderzenia. Wykorzystując swoje pozycje, próbowali odbić Jazłowiec i odciąć Polaków. W tym krytycznym momencie do akcji wkroczył czternasty Pułk Ułanów. Plisowski rozkazał szarżę, która przeszła do legendy. Ułani uderzyli w flankę przeciwnika, a następnie zablokowali drogę odwrotu. Otoczonych żołnierzy ukraińskich nie było już gdzie cofać. Wielu zginęło, a około tysiąca, według części źródeł nawet półtora tysiąca, dostało się do niewoli.
Ten manewr przesądził o losach bitwy. Dla młodego państwa polskiego był to ogromny sukces, taktyczny i psychologiczny. Trzeciego dnia Ukraińcy jeszcze raz próbowali kontratakować, licząc, że uda się odbić miasto. Ale ich wysiłki zakończyły się niepowodzeniem. Polacy utrzymali pozycję, a Jazłowiec pozostał w ich rękach. Po trzech dniach zmagań było jasne. Polska ofensywa w Galicji Wschodniej nabiera rozpędu. Ukraińska armia halicka została zmuszona do dalszego odwrotu. Bitwa pod Jazłowcem to nie tylko działania wojskowe. Na wzgórzu nad miasteczkiem stał klasztor sióstr Niepokalanek. Zakonnice były świadkami starcia, a sam klasztor ocalał. Z czasem stał się miejscem pamięci i symbolem związanym z ułanami. Czternasty Pułk Ułanów przyjął nawet nazwę Jazłowieckich, a jedenastego lipca ustanowiono ich świętem pułkowym. W ten sposób mała miejscowość i jej klasztor na stałe weszły do historii polskiej kawalerii. Z wojskowego punktu widzenia bitwa była jednym z wielu starć w wojnie polsko-ukraińskiej, ale jej skutki były znaczące. Polacy wzmocnili swoje pozycje w Galicji, zdobyli jeńców i morale. Dla żołnierzy czternastego Pułku było to wydarzenie założycielskie, które nadało jednostce unikatową tożsamość. Od tej pory słowo Jazłowiec znaczyło więcej niż tylko nazwę miasta. Stało się symbolem odwagi, skutecznej taktyki i tradycji kawaleryjskiej. Warto dodać, że pamięć o tej bitwie przetrwała drugą wojnę światową i czasy P R L u. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, gdy czternasty Pułk walczył w kampanii wrześniowej, nadal nosił przydomek Jazłowieccy, a w pułkowej żurawiejce, czyli żartobliwej pieśni, powtarzało się dumnie: Ułani Jazłowieccy, odważni chłopcy polscy. Dziś o bitwie przypominają tablice pamiątkowe i coroczne uroczystości. Klasztor w Jazłowcu, choć mocno zniszczony, wciąż istnieje i jest miejscem pamięci historycznej. Bitwa pod Jazłowcem była jednym z tych lokalnych starć, które jednak miały ogromne znaczenie dla kształtowania się tożsamości polskiego wojska. To przykład, jak odwaga i śmiały manewr mogą zadecydować o losie całej operacji. Dzięki takim zwycięstwom Polska mogła umocnić swoje granice i przetrwać w trudnym, burzliwym czasie. A pamięć o ułanach jazłowieckich trwa do dziś.